Witam serdecznie. Dzisiaj odbyła się zapowiadana szumnie konferencja prasowa prezesa Agencji Rozwoju Miasta Krakowa oraz radnego Łukasza Wantucha, na której to wreszcie mieliśmy poznać te wielkie korzyści płynące z przekazania miejskich gruntów i budynków leżących w dawnej dzielnicy Wesoła do miejskiej spółki. No niestety w tym wypadku byliśmy bardzo zaskoczeni, gdyż ta konferencja zaskoczyła, sądzę, samych twórców, ponieważ nie poznaliśmy na niej żadnych szczegółów, ale zapraszam serdecznie na krótki filmik, w którym pokażę drogę, jak właściwie miasto powinno się zachować, by później przekazać te grunty miejskiej spółce. Dlatego zapraszam na krótki komentarz. Każdy, kto oglądał dzisiejszą konferencję prasową prezesa Agencji Rozwoju Miasta Krakowa oraz radnego Łukasza Wantucha, no zdaje się, musiał być zdumiony, gdyż oczekiwaliśmy, że wreszcie pojawią się argumenty za tym, by oddać miejskie grunty leżące przy ulicy Kopernika do miejskiej spółki. Natomiast no, każdy, kto miał taką nadzieję, niestety musiał się rozczarować i to bardzo mocno, ponieważ tak naprawdę na tej konferencji nie padły żadne argumenty, które miałyby przekonać i radnych, i mieszkańców za tym, że warto wyzbyć się tych terenów na rzecz miejskiej spółki. Był jeden drobny, mówiący o możliwym, ewentualnym zwrocie VAT-u, natomiast nic nie powiedziano na ten temat bardziej. Zresztą to jest również w niektórych sprawach bardzo wątpliwy argument. Natomiast jak argumentowano? Posłuchajcie.
Proszę powiedzieć, panie prezesie, jeżeli nie dojdzie do przekazania tego aportu, jakie będą konsekwencje takich działań?
No jeżeli nie dojdzie, no to byśmy tylko zarządzali, czyli nie prowadzili żadnej gospodarki, nie mogli nakładać na te obiekty, no nie mogli normalnie gospodarować tym mieniem. Natomiast na pewno będziemy wykonywać wolę właściciela, no bo mamy jednoosobową spółkę miasta, tak? Wolę właściciela, a czy efektywnie to robimy, czy nie, to pan prezydent będzie nas rozliczał na zgromadzeniu wspólników raz w roku lub zwoła zgromadzenie w każdej chwili, kiedy zechce.
Jak widzicie, same władze spółki oraz radni, którzy mieli przekonywać do tego wielkiego pomysłu zagospodarowania terenu Wesołej i tego pomysłu przekazania tych gruntów miejskiej spółce, sami do końca nie wiedzą, po co tak naprawdę to zrobić. Pojawia się więc tutaj wątpliwość, skoro tak naprawdę nie ma jakichś solidnych argumentów za tym, a przynajmniej jest więcej argumentów za tym, by pozostawić te grunty i budynki warte no, blisko 300 milionów złotych w rękach miasta. Dlatego tutaj pojawia się od razu pytanie, po co to robić? No niestety nie uzyskaliśmy na to odpowiedzi i dlatego ja stoję twardo na stanowisku, że te grunty w tej chwili do czasu spłaty przynajmniej zadłużenia przez miasto, a więc przez najbliższe jeszcze 8 lat, powinny pozostać w rękach miejskich. Zresztą sam wiceprezydent miasta Jerzy Muzyk w zeszłym roku w czasie debaty w Radzie Miasta Krakowa, przekonując radnych do tego, żeby taką spółkę przejąć, żeby taką spółkę powołać, właśnie zaręczał i obiecywał, że do czasu spłaty tych gruntów te grunty powinny pozostać miejskie. Zresztą posłuchajcie sami, co wiceprezydent Jerzy Muzyk mówił w listopadzie 2019 roku.
Ja nie zakładam, chyba że oczywiście Wysoka Rada podejmie inne stanowisko, żeby w tym momencie, do czasu, póki nie zostanie spłacony dług w stosunku do szpitala uniwersyteckiego, miasto Kraków mogło podejmować decyzje w zakresie na przykład przekazywania tego majątku w formie aportu do spółki. W mojej ocenie do tego czasu na pewno to miasto powinno cały czas pozostawać formalnie właścicielem tego gruntu i jedynie posiadać podmiot, którym nie ma będzie właśnie Agencja Rozwoju Miasta i Inwestycji jako spółka komunalna, zarządzać. I teraz to my będziemy decydować jako miasto o przeznaczeniu tego terenu.
I ja zgadzam się ze słowami prezydenta Muzyka, który rok temu mówił właśnie te słowa o potrzebie pozostawienia tych gruntów w rękach miasta Krakowa, tak by to właśnie Rada Miasta Krakowa, by prezydent miasta Krakowa i tak żeby mieszkańcy naszego miasta mieli możliwość i to główną decyzję dotyczącą sposobu zagospodarowania tego terenu. Natomiast jeżeli chciałbym coś poradzić i prezydentowi, i radnemu Wantuchowi, i spółce, to przede wszystkim pierwsza rzecz. Jeżeli chciano by myśleć o przekazaniu tych gruntów do spółki celem ich zagospodarowania gruntów i budynków, to przede wszystkim powinien powstać solidny plan. Na tym polega właśnie ewentualna możliwość i czasami nawet skuteczność przekazywania miejskich gruntów, nieruchomości do spółki, ponieważ spółka niektóre rzeczy faktycznie mogłaby zrobić troszeczkę szybciej. Ale do tego potrzebny jest solidny plan, dlatego ja po pierwsze proponuję, by pozbyć się tego wrażenia, że to wszystkie grunty już teraz powinny zostać przekazane do spółki. To jest duży błąd, co zresztą dowodziliśmy niejednokrotnie. Druga rzecz, miasto, prezydent przy udziale spółki, przy udziale radnych, przy udziale mieszkańców powinien stworzyć plan, duży plan zagospodarowania, też wykorzystania już istniejących budynków. W pierwszej kolejności powinno się określić, w którym budynku jaka funkcja będzie proponowana, jaka funkcja będzie wykorzystywana. Czy w jednym budynku będą usługi komercyjne, czy w drugim budynku będą na przykład usługi publiczne. Powinny być solidnie rozpisany plan, każdy budynek, a być może w niektórych przypadkach nawet każde pomieszczenie powinno być tak naprawdę solidnie rozpisane. Powinien być plan podzielony zarówno na kwestie finansowe, by pokazać, gdzie spółka może czerpać zysk, a jakie mogą być potem z tego zysku inne korzyści wynikające na przykład z rewitalizacji konkretnych budynków. Ale my powinniśmy jako radni, jako mieszkańcy dostać konkrety, mapę, na której będą zaznaczone konkretne nieruchomości, konkretne budynki i które będą służyły spółce C typowo do celów komercyjnych, tak by móc na przykład finansować później przyszłe remonty, a które będą służyły na cele publiczne, bo to dopiero ten plan, zatwierdzony jakoby przez Radę Miasta Krakowa, pozwala zrealizować tak naprawdę cel spółki. Wtedy tak naprawdę spółka jest celowa. Natomiast w tej chwili, gdy nie mamy de facto żadnych wiadomości o tym, nie jest to konieczne. Co więcej, uważam, że dopiero w momencie, gdy taki plan by poznał, można by było go oceniać. Wtedy nie byłoby to kupowanie kota w worku, jak w tej chwili, ale byłaby to poważna dyskusja na tym, czy ten projekt jest poważny, czy jest warty, czy warto go realizować. W przypadku, gdyby radni wtedy, dostając taki solidny, całościowy, kompleksowy plan rzeczowy, finansowy dotyczący zagospodarowania i terenów zielonych, wtedy można by było się zastanowić, które nieruchomości można byłoby przekazać do spółki. Na pewno nie całość. Nie ma potrzeby przekazywania terenów zielonych, parkowych spółce. Natomiast można by było pomyśleć, które konkretnie budynki z tych 9 hektarów można by przekazać, ale tylko część i tylko znając konkretny, szczegółowo rozpisany plan. Do tego zachęcam, szanowni państwo, władze miasta, prezydenta miasta, prezesa spółki, radę nadzorczą, no ale niestety nie spodziewam się w tej chwili takiego działania, bo to musiałaby być solidna praca koncepcyjna nastawiona na najbliższe kilka lat. Tego nie da się zrealizować w tydzień, tego nie da się zrealizować w miesiąc, tego nawet nie da się zrealizować w pół roku. To jest solidna praca koncepcyjna, która wymaga pracy wielu osób. Do tego zachęcam, ale do tego czasu te grunty nieruchomości powinny zostać w rękach miasta.